Witajcie.
Dzień dobry wieczór. Super pogoda na... na spa.
Spacer.
Zapraszamy. Wiemy, że wam się nie chce, zrobimy to za was. Do wedla?
<laughs> Tak, na gorąco.
No to warto było tyle łazić, nie? Dobra. Pojedzone, pojedzone. Idziemy dalej. Próbowaliśmy na dworze.
Nie dało rady.
Odkrywamy, że my chyba nie potrafimy tak vlogować z ręki. Więc zapraszamy na nocne gadanko do domciu. Ale w czasie tego spaceru tak yy, i ostatnimi czasy sobie dalej rozmyślamy właśnie w tych tematach pragnień. Yy, I się pojawia takie pytanie w ogóle, po co je znać? Yy, po co je poszukiwać? Czy nie lepiej po prostu żyć z dnia na dzień, z niedzieli na niedzielę, albo od piątku do piątku? Tylko gdzieś tam włazić w głąb siebie i pytać w ogóle, jakie mamy pragnienia, a jeszcze które są z raju, a które są skądś tam. No chyba warto. Jak ktoś chce prowadzić jakiekolwiek życie duchowe, to musi się spotykać z Bogiem. A bardzo często właśnie za tymi pragnieniami właśnie kryje się Bóg. I można Go poznawać właśnie w taki sposób. Zresztą cała historia zbawienia pokazuje, że Bóg bardzo często właśnie dawał jakieś pragnienie przez swoje słowo, jakieś pragnienie wlewał w serca i potem dawał umiejętności, zdolności, siłę też bardzo często, żeby te pragnienie realizować. I owocem tego było wolność bardzo często wielu ludzi, czasem całych narodów. No i właśnie dzisiaj dochodzimy do takiego tematu, jakim jest słowo. Jak słowo jest ważne w naszym życiu. Słowo mojej żony względem mnie, moje słowo dla niej, moje słowo do dzieci. Bo my bardzo często potykamy się o słowa i zadajemy sobie pytanie, czemu się tak dzieje? I żeby jakoś sprawniej przejść do kolejnego tematu właśnie, albo kolejnych rozważań, to jest zapraszamy Was w ogóle, żeby obejrzeć sobie tutaj pod spodem jest taki link do filmiku. Mocna kawa wcale nie jest taka zła. Znany filmik, ale potem nie możemy go puścić w całości, bo YouTube nam to zdejmie, więc tylko takie fragmenciki.
O Jezu.
Co się stało?
Znowu zrobiła za mocno. O, robisz dobrą kawę, ale trochę za mocno.
Za mocno?
Troszeczkę.
Ja myślałam, że lubisz taką.
No, no bo lubię, ale nie aż tak mocno.
Dobrze. To następnym razem zrobię.
Radosny, fajny filmik, ale niesie bardzo dużo pewnego rodzaju przekazu, nie?
Jak zauważyliście, ten nasz główny bohater tak naprawdę posłużył się wszelkimi możliwymi zasadami dobrej komunikacji. Starał się przekazać swojej żonie tą prośbę, aby robiła nieco słabszą <laughs> kawę.
Lżejszy.
Ale okazało się, że no niestety nie odczytała ona tej jego intencji.
Dobrej.
Dobrej intencji, tak.
I, I ją to w ogóle zabolało i to jakoś tak bardzo, nie?
Mhm. Zobaczcie, że naprawdę on długo się zastanawiał, czy w ogóle temat poruszyć. Nie miał niczego złego na myśli, a mimo wszystko nie został tak odebrany.
Gdzieś się nie spotkali w tej komunikacji. Tu w ogóle y, też taka jest refleksja, że jest mnóstwo ludzi, którzy pokładają pewną ufność, nie? W tym, że jak sobie
Pogadamy, wyjaśnimy, dokonamy analizy całej sytuacji.
i nazwiemy tak, jak było, co po drodze i tak dalej, to na...
Tak. To na pewno rozwiążemy wszystko, nie? I już się nie będziemy kłócić, już nie będziemy się potykać o jakieś tam sprawy.
słóweczka, nie?
Tak, i już będzie teraz dobrze w naszym małżeństwie. No i niestety się rozczarowujemy, że tak wcale nie jest, że mimo, że naprawdę tak zrobiliśmy, to okazało się, że dalej mamy te same problemy. To samo się wydarza. Dalej gdzieś się tam potykamy.
I to, że on jej mówi, kawa jest ciutkę za mocna, to ona słyszy, nie kochasz mnie, wydajesz mi polecenia, nie? Właśnie i to jest ten moment w ogóle jakiegoś takiego podziału w naszym życiu. To znaczy, kiedy to się stało, że my przestaliśmy się rozumieć. To jest mega istotna rzecz. Właśnie w raju stało się coś takiego, że my od tego pierwszego grzechu bardzo często źle dekodujemy słowa, które po prostu, którymi się posługujemy, nie? I ja mojej żonie mówię, zupa jest troszkę zasłona,
No tak, a ja to odbieram, że no nie nadaję się na kucharkę, tak? Nie umiem gotować i, i w konsekwencji tak, nie będę gotować wcale, gotuj sobie sam, nie?
rezygnuję ze wszystkiego. Rozumiecie, o co kaman? W ogóle to jest dramat. Nie chcemy y, siebie ranić, a to robimy, nie? To się stało właśnie w raju, jakby po grzechu pierwszym.
Ale jakby Bóg nas nie zostawił z tym sam, samymi, nie? W sensie takim w samotności nas nie zostawił z tym, z tym problemem, bo przychodzi do nas i mówi tak: wszędzie tam, gdzie doświadczasz śmierci, wszędzie tam, gdzie doświadczasz yy, niezrozumienia, wszędzie tam, gdzie doświadczasz rozczarowania, połóż moje słowo. Bo czytamy taki fragment. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Ech, to jest słowo, które w ogóle to jest jakiś kosmos, nie? Nie ma nic bardziej ożywczego na świecie, po tej stronie nieba, niż Jego słowo, nie? My bardzo często więcej wiary pokładamy właśnie w terapiach, w jakichś warsztatach, w napisanych listach do siebie, w, w dialogach, nie wiadomo w czym, niż w tym, że ono, to słowo, jest w stanie ożywić te miejsca, które w nas od dawna cuchną śmiercią, nie? I to jest, to jest niesamowite, że on jak daje słowo, to ono cię ożywia, nie? Bardzo często jak współmałżonek daje słowo, to to, to słowo cię pozbawia życia, nie? Mo- rani, tak.
Gdzieś rani, dotyka, boli.
Słowo Boga rozcina cię jak miecz, ale cię nie kaleczy. Małżonek delikatnie zwróci ci uwagę, a krwawisz. Słowo Boże po prostu dotyka twojego serca, nie? I ono zaczyna bić mocniej. Słowo współmałżonka, które chce cię o coś poprosić, zniewala cię bardzo często, nie? Tylko Bóg tak potrafi, że mówi do ciebie: idź i nie grzesz już więcej, i to cię wcale nie osądza, a podnosi. I właśnie przychodzimy z takim zaproszeniem, nie? Żeby w małżeństwa, nie? Kłaść kawałki słowa, czytać je. Na początku ono może być niezrozumiałe, może być jakieś puste, może nic do ciebie nie mówić. Ale ono ma coś takiego w sobie, że czyni nasze serca coraz bardziej wrażliwymi na siebie. Ono spowoduje, że my na nowo odzyskamy zmysły, nie? Bo my właśnie bardzo często tymi trudnymi słowami względem siebie y, robimy sobie tak, że, że my przestajemy sobie widzieć miłość, że my przestajemy słyszeć słowa miłości względem siebie, nie? Niby coś tam mówi do mnie, że ją mnie kocha czy coś, ale ja słyszę zupełnie co innego, nie? Pewnie ma jakiś interes i tak dalej, nie? Więc my was zapraszamy do tego, żeby spróbować czytać małe fragmenciki.
Bóg będzie tłumaczył wasze życie właśnie, właśnie tym, tym słowem. Bardzo w, w, jak, czytanie jakieś z dnia albo kawałki Ewangelii. Na początku nie muszą być to jakieś wielkie fragmenty, ale zobaczycie jedną rzecz, że wasze serce na nowo nabierze pewnej wrażliwości. Mało tego, to słowo będzie jak dla was, jak tłumacz symultaniczny. To znaczy będzie tłumaczyć te komunikaty, które sobie dajemy, bo my od raju właśnie potrzebujemy jakiegoś takiego tłumacza, który będzie pozwalał i pomagał nam w ogóle dotrzeć do serca drugiej osoby. Nie? O, mikrofon ci się... Coś jeszcze miałaś powiedzieć?
<laughs> Nie.
Nie, za późno już dzisiaj. Dobra, kończymy, słuchajcie. My się tak dzielimy, jak zwykle, treściami z seminarium Odnowy Małżeństw. dwudziestego piątego będzie kolejne, więc tam informacje są w opisie.
Lutego.
Dzięki za dzisiaj. Jakbyście chcieli, to zapraszamy. No i tam do zobaczyska. W ogóle możecie postawić tam kawę. My lubimy kawę, więc dobra, do zobaczenia. Na razie, cześć, cześć.
Do zobaczenia.
Dalej mówimy o kawie?